Witam, znajdujemy się na polu pomidora. Obecnie jesteśmy w momencie kwitnienia. Widzimy rośliny, że zaczęły już obficie kwitnąć. Należy pamiętać o tym, że ten jej kwiat nie jest zbyt atrakcyjny dla owadów zapylających. Dlatego warto wspomagać zapylanie, płodność pyłku poprzez stosowanie produktu ALGAREN Twin. Tu akurat pogoda jest wietrzna, więc ona sprzyja zapyleniu. Tak naprawdę większość pomidorów zapyli się właśnie dzięki wiatrowi, a nie dzięki owadom pożytecznym. Zastosowanie produktu ALGAREN Twin wspomaga nam płodność pyłku, poprawia kwitnienie i lepsze zawiązywanie owoców. Dawka na hektar należałoby dać tu półtora litra produktu.